Adam, nie zostawiaj mnie tu! <laughs> Umyję ci tą szybę! Kurwa. Jebany. Tu ma pokazane, gdzie jechać. Tu ma pokazane, gdzie jechać. A potem się okazuje, że sam nie wie, gdzie jedzie.
Bo to jest tak, że im człowiek bardziej nieogarnięty, tym ma więcej ekranów i tym jest bardziej nieogarnięty.
Jadę boczkami i wlatujemy do Chorwata.
Specyficzny zaatakowani zostali nie tyle żołnierze, jak to zazwyczaj jest.
Iran, Beludżystan, Pendżab zostanie i Sindh pochłonięty przez Indie.
I to na dziś będzie finish. Jutro... O Boże! Matulo kochana! Ratuj to! Co tu się dzieje?
Lochy leży.
Sprawdziłeś nośność? Do zobaczenia.
Nawet nie wiem.
Co to? U, panie! Kurzawica z tyłu. A to dlatego, że mogę tu w nieskończoność przejeżdżać. Dobrodzieju. Dzionek minął.
Ba- bardzo.
Nie wiesz, taką pierdoliną żeś pan tu dojechał.
No i
Gorąco. Kolejny dzień mozolnej pracy. Kuźwa, godzina ósma rano, ledwo, ledwo skończyło napierdalać deszczem.
Zakręcony światem, jebany. Bo jest mokry, dlatego patrz, szyba ładnie karta.
A ten go, zaraz go będzie woskował.
Chyba ty.
To chyba najbogatszy jest.
Kiedyś pan Szeliga. Okazała się osobą, redakcja być może słusznie wymaga, żeby to
Bo Szymon Pajak, Gościak ma wydech. Wyżej, bliżej.
No i witamy. Waldek, ale żeś towaru nawiózł.
Wyszalałeś.
Co? Damy radę dzisiaj to wypić?
Ten jest za przecież. Dużo słyszę z Kunderek. Tyle objechane dzisiaj. Dosyć ambitnie, ale jesteśmy już w domu. Na dole nowa droga się buduje. Cały czas silnik już dołem. Przejeżdżone dzisiaj. Dystans mały, ale było warto. Dla tego miejsca. Póki jeszcze można. Tam idziemy. Stchórzu. Ostatni pit stop. I lecimy na biwaczek. Tu przepiękna panorama Gór Przeklętych. Widoki po tej stronie.
Widzieli w takich starciach. Wiadomo, że e, nie wszystko da się zrobić, tak? To nie jest tak, że my sobie możemy z kapelusza wyciągnąć dwie dowolne osoby, one się na pewno zgodzą, jeszcze ma swojego przeciwnika w debacie i jeszcze i termin będzie.
Wspinaczka sroga, reduktory poszły ten, no i tam lecimy. Dach świata. Autentycznie dach świata. Przepiękne. Także wąska górka.
Adamie, drogi królu złoty, bandyto wścieknięty. Z tego, co nasi telewidzowie zupełnie nic nie piszą ani nie pytają, ale na pewno są zainteresowani stanem, kiedy osiągasz punctum apogeum, czyli to jest taki moment, że już wiesz, że trzeba wracać, ale już sporo za tobą. I wtedy w tym łbie zakutym kłębią się myśli dziwne, lecz piękne. Czy chciałbyś się nimi podzielić z naszymi telewidzami?
To poważne pytanie zadane w dość skomplikowany sposób, więc odpowiem krótko. Nie.
O ty mały kurwiu! Oni płacą za to. Lajki dają, suby dają, a ty nic. Nie masz wdzięczności dla tego telewidza. Gardzisz i plujesz na biedaków, co? Złodziej prywaciarz. Już ja go znam. No cóż, moi drodzy, to nie dowiecie się, co ten człowiek sobie myśli. No ale patrząc na ten zakuty łeb, to tam się niewiele kłębi.